Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się znowu, wydawałoby się, dosyć prostą czynnością, a mianowicie odkurzaniem. Co będzie nam potrzebne podczas odkurzania? No oczywiście odkurzacz. Hmm, oczywiście warto mieć jakiś mocniejszy sprzęt, natomiast jeżeli macie nawet coś podstawowego, a uzbroicie się w odpowiednie akcesoria ssawki, to to będzie najważniejsze i to będzie kluczowe podczas naszej pracy, czyli odkurzania. Kiedy odkurzać i kiedy tak dokładnie? No generalnie przed praniem to jest podstawa. Robiliśmy odcinek już o praniu, natomiast zauważyłem, że wiele osób to odkurzanie tak troszeczkę pomija, traktuje po macoszemu, żeby tylko jak najszybciej odkurzyć ten powierzchowny brud i od razu zabrać się do prania, a później jest dużo, dużo problemów, ponieważ zaczynamy wyciągać ten, ten brud cały, czy to z foteli, ale szczególnie z podłogi, tam jest, tam jest najciężej i później to pranie po prostu może trwać godzinami. Natomiast podstawą jest porządne odkurzanie i uwierzcie mi, że można nad tym spędzić nawet kilka godzin. Co będzie nam potrzebne? No oczywiście różnego rodzaju ssawki, taka podstawowa szczelinowa. Może być też bardzo długa szczelinówka, jeżeli po prostu odkurzamy sobie tak regularnie i, i nie demontujemy tak wtedy foteli, tylko po prostu odkurzamy nasz samochód, więc musimy gdzieś tam dojść. Jest to świetne rozwiązanie. Potrzebna jest na pewno ssawka ze szczotką do podsufitki, do materiałowych boczków, tak? Tutaj w tym przypadku mamy tylko plastik, ale jeżeli jest materiał, to jest to świetne rozwiązanie. Mini ssawki tego typu. Tu mamy przedłużkę, tutaj mamy takie mini ssawki ze szczoteczkami. One świetnie się sprawdzają zarówno do odkurzania kokpitu, ale też tutaj na dole gdzieś przy szynach, jakieś szczeliny przy, przy fotelach, szczególnie skórzanych. Jeżeli chcemy wydmuchać i później jeszcze odkurzyć te szczeliny, to, to mogą być przydatne. Podczas odkurzania, no tutaj taką, taki niezbędne akcesoria to szczotki. Szczotki metalowe tego rodzaju. Wiem, możecie się zdziwić, niektórzy się boją. Ja też po raz pierwszy, jak kiedyś używałem ich, to byłem troszeczkę przestraszony. Natomiast one świetnie sobie radzą, żeby wyciągnąć piach z podłogi i możemy odkurzać, odkurzać, odkurzać i ten cały piach będzie, no, nie wychodzi nam do końca, tak? Dzięki tej szczotce nie pomechacimy materiału, a jednak wszystkie zanieczyszczenia nam wyjdą. Mamy dłuższą, mamy taką mniejszą, żeby dojść gdzieś przy pedałach.
Możecie ich też używać do foteli takich materiałowych. Ewentualnie, jeżeli się boicie tych mocniejszych, to są również szczotki miedziane, które są delikatniejsze do alkantary, czy właśnie do, do po prostu materiałowego fotela, tak? Oczywiście nie używamy tego do skóry. Skóra, pamiętajcie, tylko odkurzy, wydmuchanie tak naprawdę szwów i od, odkurzenie to, to jest wszystko, co robimy. Tam nie bawcie się takimi narzędziami. No, no i jeszcze tornado guny, czyli te wszystkie pistolety. Tutaj mamy Benbowa po prostu bez zbiornika do wydmuchania wszystkich szczelin, przestrzeni pod fotelami. Ten jest akurat na łożysku z metalowym tym, tym wężykiem. No i drugi to jest taki do odkurzacza. Tutaj podpinamy rurę z odkurzaczem, tu oczywiście sprężone powietrze i to działa troszeczkę na zasadzie takiej trzepaczki. Używamy zarówno do podłogi, jak i do wszystkich materiałowych foteli. To świetnie sobie radzi. Może niekoniecznie musimy używać to podczas takiego regularnego odkurzania, no bo to mogłaby być trochę przesada, natomiast przed praniem na pewno warto tak odkurzyć, ale przy regularnym odkurzaniu myślę, że zawsze warto mieć tą metalową szczotkę pod ręką, szczególnie te przednie miejsca, a w szczególności miejsce kierowcy przy pedałach, tam jest bardzo dużo zanieczyszczeń i jeżeli będziemy tam rzadko odkurzać albo odkurzać tylko tak pobieżnie, to później nabierze się tam dużo tego piachu, dlatego myślę, że warto zainwestować w taką szczoteczkę i zawsze tam sobie podczas nawet tego zwykłego odkurzania wydłubać trochę piachu, żeby to wszystko wyciągnąć. Mamy tutaj troszeczkę tego powierzchownego piachu, ja go szybko na pewno odkurzę, ale zobaczycie, ile jeszcze tak naprawdę tego piasku wyciągniemy za pomocą tych właśnie szczoteczek. Zabieramy się teraz do pracy. Pamiętajcie, żeby zawsze podczas odkurzania mieć dobre oświetlenie. Same świetlówki, halogeny mogą niestety nie wystarczać, dlatego warto mieć jakąś latareczkę czołową, żeby nie zajmować sobie rąk, wtedy dokładnie wszystko zobaczycie. Podłoga jest już wstępnie odkurzona. Jak widać, no generalnie nie ma tutaj za, za dużo piasku, może jakieś pojedyncze ziarenka, ale widać, że jest sporo takiego powbijanego brudu. No i tego niestety już nie odkurzycie. Teraz do pracy ruszą właśnie szczotki.
Widzieliście na filmie, ile jeszcze za pomocą tej metalowej szczotki udało mi się wyciągnąć tego piasku. Nawet te plamy, no to wyglądało jak plamy, tak? Natomiast to był po prostu wbity piach, ale są już dużo, dużo mniej widoczne. Oczywiście tutaj, tutaj przy tej podstopnicy mamy niestety już przetarcie tego, tego materiału i z tym nic nie zrobimy. Natomiast te plamki tutaj na środku są dużo mniej widoczne. Teraz wezmę jeszcze dodatkowo Tornado Gun do odkurzania i zobaczę, czy jeszcze uda mi się coś wyciągnąć z tej, z tej podłogi. Jak widzieliście, celowo w trakcie pracy zdjąłem z tego tornado rurę od odkurzacza, żebyście mogli zobaczyć, ile jeszcze tych zanieczyszczeń nam wyleciało. No jednak sama szczotka tutaj nie wyciągnęła wszystkiego w stu procentach, jednak było bardzo dużo wbitego takiego piasku. Ta podłoga tutaj jest taka filcowa, ten włos jest taki specyficzny i on, jeżeli dostaje tego piasku, robi się błoto, to jednak to wszystko się skleja, więc sama szczotka nie była w stanie nam tego wzruszyć tak do końca. No ale tornado widzieliście, że jeszcze wydmuchał bardzo, bardzo dużo zanieczyszczeń. Mamy już tutaj odkurzoną, powiedzmy, tą przestrzeń taką ogólną, natomiast musimy pamiętać jeszcze o wszystkich szczelinach. Dlatego teraz warto wziąć tego tornado po prostu zwykłego, ewentualnie jakiś zwykły pistolet do, do wydmuchiwania i przedmuchać wszystkie szczeliny, tak? Czyli miejsca pod fotelami, szyny, tutaj mamy też jakieś zakamareczki przy plastikach. Warto w tym momencie również wydmuchać fotel skórzany i, i te wszystkie oczyścić szwy, tak? A jeżeli macie, tutaj akurat mamy właśnie skórzany, natomiast jeżeli byście trafili na fotel materiałowy, to postępujemy tak samo jak z podłogą. Też możecie używać tych szczotek metalowych. Jeżeli boicie się tych takich najtwardszych, to, to możecie zawsze wykorzystać te miedziane, które są delikatniejsze. I tak samo możecie wykorzystywać tego tornado do podbicia tych wszystkich zanieczyszczeń, żeby to wszystko wyciągnąć. Ja teraz zapinam sobie tego zwykłego benboła, tak, do, do wydmuchiwania i sobie przelecę wszystkie zakamareczki i szczeliny.
Jak widzicie, jest tu jeszcze troszeczkę tych miejsc, z których wyleciało nam dosyć sporo piachu. Oczywiście no nie jest to urządzenie idealne, ponieważ ten piasek podbijamy i to wszystko nam gdzieś kręci. Nie jest to tak wygodne jak taki tornado pod odkurzacz. Natomiast no, tamtym sprzętem nie jesteśmy wszędzie, w stanie wszędzie dojść, dlatego posiłkujemy się również tym. Jeżeli to wszystko nam wyleci na zewnątrz, no to po prostu za chwilę jeszcze raz zrobimy takie odkurzanie. Natomiast teraz zajmę się skórami. Zobaczycie, jak to robię. Pamiętajcie, że no tutaj też będą potrzebne nam ssawki. Możemy użyć tych małych ssawek ze szczotką, ewentualnie tradycyjnej ssawki. Natomiast uważajcie, jeżeli chodzi o skóry, żeby mocno nie dociskać, nie szorować tą ssawką. Zresztą nigdy nie powinniśmy w ten sposób odkurzać, a tylko delikatnie zbierać te wszystkie zanieczyszczenia, wspomagając się właśnie sprężonym powietrzem, żeby dokładnie wydmuchać te szwy, ponieważ to jest ważne, no, zarówno przy takim regularnym odkurzaniu samochodu, tak, żeby ten, ten, ten piasek nam tam nie zalegał, ale również przed czyszczeniem tapicerki skórzanej. Zabieram się do dalszej pracy. Po wydmuchaniu wszystkich szczelin, również tych szczelin w fotelu i odkurzeniu jego, ja zawsze jeszcze raz robię takie szybkie odkurzanie podłogi, ponieważ to wszystko, co wydmuchaliśmy, jeszcze gdzieś tam się nam osadziło. Pamiętajcie również o odkurzaniu dywaników. Oczywiście, jeżeli jest okres zimowy, mamy dywaniki gumowe, to oczywiście je myjemy. Natomiast jeżeli macie materiałowe, to postępujcie tak samo, jak postępowałem tutaj z podłogą. Na koniec jeszcze odkurzanie oczywiście podsufitki i materiałowych boczków. Natomiast no, tego wiadomo nie musicie robić za każdym razem, ponieważ te powierzchnie raczej no, nie brudzą się aż tak często. Pamiętajcie również, żeby co jakiś czas sprawdzić tylną półkę, szczególnie w sedanach, ponieważ tam ona wiem, że jest bardzo, bardzo często pomijana i jest później bardzo dużo zanieczyszczeń. Ten brud po prostu aż się tam wbija i jest później dużo, dużo odkurzania, także nie pomijajcie również tych elementów. Jeżeli chodzi o podsufitkę, tak, czy te wszystkie elementy takie twarde, no to oczywiście szczotka, ssawka ze szczotką po prostu i to w zupełności wystarczy, żeby wzruszyć sobie troszeczkę tych zanieczyszczeń i, e, i je ściągnąć. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Pamiętajcie, żeby nigdy nie zamykać się w jakieś schematy i zawsze jeżeli znajdziecie w sklepie jakieś dodatkowe, fajne ssawki, warto je zakupić. Warto kombinować, żeby ułatwić sobie tą pracę, żeby ona była łatwa, przyjemna, no i oczywiście szybka, bo o to nam chodzi. Po takim odkurzaniu warto również przetrzeć wszystkie plastiki za pomocą jakiegoś quick detailera do wnętrza, ponieważ no, podczas odkurzania jednak ten cały kurz nam się unosi, warto to wszystko sobie wciągnąć. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tak jak wspomniałem na początku, miał być niby dosyć prosty temat, a myślę, że znowu Was troszeczkę zaskoczyliśmy. Dzięki za uwagę. Jeżeli podobał Wam się, klikajcie łapkę do góry. Piszcie w komentarzach swoje jakieś przemyślenia, pytania. Możecie do nas dzwonić, odwiedzać nas na, również na miejscu w Macierzyszu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.